Cześć, tutaj Krzysiek Łochowicz. Kolejne spotkanie z cyklu Zawód gitarzysta, w którym chciałbym dzisiaj się zająć zaaranżowaniem partii gitar elektrycznych. W moim przypadku wymyślanie i aranżowanie partii gitarowych jest chyba jednym z głównych elementów mojej działalności. Oczywiście te partie czasami są wymyślone, trzeba je po prostu zagrać, czasami są zapisane w nutach, ale często jest tak, że są zapisane po prostu akordy i trzeba ułożyć jakieś partie na bazie tych akordów. I żeby to zrobić dzisiaj, z- zrobiłem sobie taki krótki podkład muzyczny. Można sobie wyobrazić, że to jest jakiś, nie wiem, wstęp do piosenki i spróbuję wykonać taką pracę, jaką normalnie wykonałbym w studiu nagraniowym, wymyślając takie partie. Cztery akordy: C-dur, E-moll, F-dur i na końcu E-moll i G-dur. I spróbujmy ułożyć sobie różne partie gitarowe do tego fragmentu. Powiedzmy, że to jest wstęp utworu. Pierwsze, co bym zrobił, to zastanowił się, czego brakuje. Na pewno brakuje harmonii, bo mamy tylko bas i bębny, więc możemy ułożyć yy, gitarę akordową. Na przykład spróbujmy tak. Zobaczmy. Ok, powiedzmy, że to jest zaakceptowane, ale chcemy jeszcze jedną yy, gitarę harmoniczną, żeby było trochę szerzej. Co warto zrobić? To warto zmienić barwę i rejestr, to znaczy zagrać w innym miejscu na gryfie, no i inną barwą, wiadomo, zmieniam pick-up, dokładam tremolo.
Ok, mamy dwie gitary harmoniczne. Chcemy więcej gitar. To ma być bardzo gitarowy numer. Co można zrobić? Jeśli mamy tu harmonię, to pomyślmy o melodii. Tomek Krawczyk, Serek, gitarzysta, który wiele lat grał z Zakopower, z różnymi zespołami, teraz gra z Melą Koteluk. Często wymyśla bardzo, w bardzo fajny sposób partię, grając melodię na jednej strunie jednym palcem. Yy... Można grać to na wielu strunach wieloma palcami, ale chodzi o to, żeby zagrać taką partię, która zostawia przestrzeń dla innych rzeczy. Spróbuję zrobić coś w podobnym stylu. Pozdrawiam, pozdrawiam Tomka. Ok, mamy już trzy partie, ale producent, czy my chcemy jeszcze? Co możemy zrobić? Pomyślmy o zmianie barwy. Tutaj mieliśmy gitary clean, grające czyste barwy, więc dołóżmy przester. I na przykład można wymyślić jakiś rodzaj riffu, czegoś, co będzie w jakiś sposób charakterystyczne. Yy, spróbujmy. Zobaczmy sobie, co nam z tego wyjdzie.
Więc mamy partię gitary przesterowanej, grającej jakiś rodzaj riffu. Czasami warto takie rzeczy zdublować, czyli nagrać to jeszcze raz i rozłożyć w panoramie. W przypadku dubla dobrze jest zmienić trochę barwę. Czyli możemy zmienić gitarę, możemy też poszukać innego przesteru, zmienić pick-up, yy, znaleźć przester o innym ziarnie, o innym trochę paśmie. No te, takie coś. Na przykład od razu ustawmy sobie stereo. Dobra, zobaczmy. Mamy już dużo partii. Mamy dwie gitary grające akordy, melodię, trzecia gitara grająca melodię, dubla z riffem na przesterach. Ale powiedzmy, że chcemy jeszcze. Co można zrobić? Tu mamy gitary w miarę wąskie. Są jakieś pogłosy, ale nie jakieś olbrzymie, więc możemy poszukać innej przestrzeni. Czyli na przykład znaleźć sobie bardzo duży pogłos i zagrać taki rodzaj padowej gitary. O, na przykład. To jest pogłos z delayem w tej chwili. No i zobaczmy. Na przykład tak. No dobrze, powiedzmy, że to jest ok. I teraz taką gitarę też można zdublować, czyli zrobić, bo nagraliśmy mono, można nagrać bez pogłosów i zrobić pogłos stereo w komputerze, ale jak nagraliśmy już gitarę mono, to możemy nagrać drugą gitarę na tej samej barwie, tylko w innym rejestrze na przykład, czyli w innym, w innej pozycji na gryfie. No, spróbujmy coś takiego.
Mamy już dużo gitar, ale ktoś chce jeszcze. Co można zrobić? Poszukajmy rytmu. Te gitary tutaj wszystkie grają najgęściej ósemkami. Ta, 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 ta. Spróbujmy znaleźć szesnastki. Warto wykorzystać delaya do tego. Można, nie, nie trzeba, ale na przykład zróbmy sobie partię delayową a la, a la U dwa, czyli gramy, a mniejszy pogłos. Będziemy grali ósemki, a delay jest ustawiony ósemka z kropką. A my gramy. No, zobaczmy. Zobaczmy, jak wyjdzie taka partia. Mm. No, na przykład. To by pewnie trzeba dopracować rytmicznie i tak dalej. Ale załóżmy, że jest. Kolejna gitara. To już jest bardzo dużo, ale chcemy zrobić maksymalnie dużo w tej piosence i najwyżej z czegoś zrezygnować. Yy, nie ma tutaj partii, która by grała bardzo wyraźny rytm, poza tymi szesnastkami, ale one też są takie płynne. Spróbujmy zaakcentować jakieś y, części y, taktów po prostu rytmicznie, suchą, krótką gitarą, bo takiej gitary jeszcze nie mamy. Yy, nie, to chciałem włączyć. Spróbujmy.
Oczywiście nigdy w życiu nie zagrałem dziewięciu partii gitar elektrycznych grających jednocześnie. Prawda, Hałka? Tak, one są bardzo zdziwione tą sytuacją. To było tylko szkoleniowo, ale chciałem pokazać różne strategie. To, że jak jedna gitara gra w dole, to druga może grać w górze, jak jedna gra przester, to druga gra może przestrzenie, jedna gra akordy, druga gra melodię i tak dalej. Zamieszczam podkład do tego. Za tydzień odcinek o gitarze akustycznej, która ma za zadanie zastąpić zespół. To jest stopa, to jest werbel, a to jest hi-hat. Stopa, werbel, hi-hat.
Trąci chłamem, gdy czeka na mój znak.
A teraz jeszcze konkurs. Do tego podkładu proszę nagrać dwie ścieżki gitary elektrycznej i zamieścić w komentarzu w formie audio lub wideo. Nagrodą jest oczywiście jak zawsze czterdziestominutowe spotkanie online ze mną, w którym możemy sobie porozmawiać o aranżowaniu gitar elektrycznych. A my widzimy się za tydzień w tym samym miejscu o tej samej porze. Do zobaczenia.